Polska jest jednym z najbardziej zaawansowanych krajów, jeżeli chodzi o wiedzę w Minecraft, szczególnie trapowanie. To tu, w naszym kraju, gracze bardzo dobrze rozwinęli się pod względem PvP i mechanikę pułapek, tworząc nawet nowe taktyki i sposoby na zabijanie graczy. Dlatego ostatnio, gdy poszedłem nakarmić swoje kotki w piwnicy, wpadłem na pewien pomysł. Co jakby wykorzystać swoje umiejętności, które zdobywałem przez lata i wejść na totalnie inne serwery, gdzie najlepszy gracz grający tam ma wiedzę taką samą jak najgorszy gracz grający na polskich serwerach. Dlatego dziś zobaczycie, jak w kilka dni postaram się wykorzystać cały swój skill i zabić jak najwięcej graczy, którzy totalnie nie spodziewają się, do jakiego trapa zostaną przeteleportowani.
Co? Staraj się. Zginął! Jak? Mówiłem ci o tych perłach!
Raz, dwa, trzy, cztery.
4-3! 4-3!
Start był bardzo trudny, zrespiło nas w sektorze z Azji i nie dość, że mieliśmy duży ping, to do tego nie dało się nawet skopać drewna. O jedzenie też nie było za łatwo, bo na dużych serwerach rzadziej spawnują się zwierzęta. Chłopie, da się w końcu zbierać drewno. Trzy gracze.
Sensu!
Dawaj!
Jest dwóch.
Dawaj, dawaj! Żelak to jest! Jest! Ginie! Jest! Zabiłeś mnie!
Czego?
Dobra.
Montalex.
Jaks! Jezu!
Zdech, zdech, zdech!
Wow! Co jest? 6 krystali miał i 8 obsa! Dałem seta dla strychy, zupgrade'owaliśmy trapa i poszliśmy dalej tepać.
Dwóch! Jaks!
Jest!
Jak, jak, jak!
Totem, totem! Dawaj, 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 dawaj! Ja pierdzielę!
Dead, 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 dead!
O, ile totemów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć totemów i full diakseta mam.
Co masz, co masz?
Chłopy zaczęli pisać nawet do nas na MSG, że co to jest za dziwny trap.
No to masz.
Tepłem jeszcze raz, full deada!
Dede, full dede.
Dawaj!
<laughs> Zdycha, zdycha, zdech!
Dead, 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 dead!
Ja pierdzielę. Zdechłem prawie.
Tepa?
Nie. Zalogował! Nede, nede, nede jakieś!
Chorusem.
Bije mnie tu! To!
Oho!
Tam był Nede!
Ej, bo tu jest dwóch chłopów wystakowa... Logłem.
Diaks!
Jest.
Dawaj!
Zdech!
Dead, dead!
Naki! Co on miał?
O, ja PD!
Strycha.
Całe kół sety z mendingiem!
Tam wskoczył.
Tego. Dobra, a!
Zlogał?
Diaks! Ale on sam na klapę wszedł!
Dawaj!
Ginie, ginie. Wysoka perłą!
Dawaj, dawaj!
Zginie, ginie, ginie! Zginął!
Zdechł!
O!
Ja pierdzielę!
<laughs> Całe kumam totemów.
Tepa. Diaks!
Diaks.
Jak?
Wyszedł.
Wycykał gdzieś. Nas jest trzech. Uważajcie, uważajcie.
Uciekaj jak będzie.
Idź.
Podaj mi refa albo coś.
Czekaj.
Co?
Mieczyk wywalił!
O, uciekaj, uciekaj!
Ej, wysadziły shity! Nemos, Nemos! Tarczę ma!
Ma tarczę?
Czekaj, nie, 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 daj mi odejść.
No nie mogę wysadzić krystala. Aha.
Ktoś padł!
Ja padłem. Teraz dla porównania zobaczcie, jak wychodzi z tego trapa Polak.
Ten.
<laughs> Nie. Perły. O, jak wychodzi Polak. O! I nagle wpadłem na pomysł, aby zrobić starego trapa z armor standami, w którym nic nie można zrobić. Ej, weź se F3 plus B, te armor...
Diaks!
Pa, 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 zdech.
<laughs>
I jak na razie ten trap okazał się być najlepszym.
Diaks!
Ja pierdzielę! Jezu! Ginie! To jest nie... Jezu!
Tak pereł jedynie mam.
Ja mam full totemów, człowieku, stak krystali, stak pereł.
Diaks!
O ja, dawaj.
Jest!
Nie wysykał, zdechnie, zdechnie. Zdechnie! Boże! Co jest? Jaki?
<laughs>
Dawaj! Zdech! No debilu!
Diaks!
Bywały też porażki.
O!
Horus.
Nie! Diaks!
To jest ten!
Wyszedł.
Incognito. Dawaj! Proszę! Jezu! Dawaj! Nic nie może zrobić! Dawaj! Nie może nic zrobić. Zdech! Raz, dwa, trzy, cztery.
4-3! 4-3! Ej, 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 słuchaj! Diaks!
Dawaj. Nie może nic zrobić. Nie może! Dawaj! Ja pierdzielę!
Nie starczy mi dripów. Nie starczy mi dripów! Nie ma szans! 3! Nie starczy dripów, ostatni! Nie mam.
Nie!
Dripstone dokupuję.
Dokupuj! Wycykał!
Serio? Wycykał?
Ta. Nie zrzucaj!
Zrzuć!
Jest!
Jest!
Rzucaj! Jest!
Jest!
O, full 4-3!
4-3?
Tak!
<laughs>
<laughs> Jest! Co to za akcja była?
A to... Max. Wycykał jakimś czaj?
Błagam.
Będzie, będzie, będzie.
Dawaj, dawaj.
Jest.
Dawaj. Jest!
Powystawialiśmy też trochę przedmiotów.
150 bania. Jakie pieniądze zarobiliśmy?
No. O, ktoś kupił za 150 koła!
Bo jesteśmy...
Armor.
Diaks.
Jest. Full, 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 full. Zdech. Dawaj. Zdech.
Tepłem. Diaks.
Czekaj.
4-3! Tepa dwóch.
Dawaj, dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Dawaj. Jest.
Diaks!
Jest! Zdech. Ale pokornie, bo...
Diaks!
Jest! Dawaj, fulla, fulla! Ale niszczy, ale niszczy, ale niszczy. Emocje. Autototem, autototem. Niszczy, niszczy. Full totemy padają. Dawaj, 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 dawaj. Niszczy, nie może nic zrobić.
<laughs>
Co jest? Zdedał. Full, full, full.
4-3!
O!
Mending! <laughs> Plus Marangę, Marangę, Maknoka 2.
Bo oni to sam... O kurde. Dawaj, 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 bo autokliker. Oj, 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 oj.
Nie mogłem jak zrzucać, bo były diaksy.
Zniszcz, uciekł. Nie ma. Przygotujcie się na akcję z netherite'em.
Diaks?
Dawaj. Debil, debil, nie może nic zrobić. Dawaj. Koniec jego. Szybciej, szybciej rzucaj. <laughs> Haha, jest!
Mów co, ja nie wskakuję.
Czekaj, chyba wpadł w boki.
Diaks. Wycykał jakimś czaj?
Błagam.
Będzie, będzie, będzie.
Dawaj, dawaj.
Jest.
Dawaj. Jest!
Nedę!
Boże.
Wycykał! Jest! Jest!
Jest! Dawaj! Zdechnie chyba. Zamurował chyba. Czekaj.
Nie, nie zabudował.
Jest u mnie. Totem.
Knokaj. Spróbuj.
Jej mnie wknokał. Nie zrzucaj.
Co robić, co robić?
Czekaj.
Spróbuj coś. Spróbuj coś, spróbuj. Kurde, totek, totek nałóż. Ja go wknokam od tyłu, dobra? Lecę tam.
Czekaj.
Spróbuj, spróbuj. Kopię się, kopię się ja. Trzymaj, totek. Nałóż. Kurde, padniesz. Uciekać czy nie?
Nie, czekaj.
Postaraj się, postaraj się. Aj.
Czekaj, on zginął?
Nakładaj totki. Tak, tak, zginął!
Co? Zginął! Gdzie on jest?
Tak, idę, idę, idę. Idę.
Zabiłem!
Nie widzę, gdzieś zginął.
Gdzie on jest?
O, gdzieś tu.
Zabiłem chłopa, Nedę! Wysadziłem itemy chyba! Ja pierdzielę!
Tak.